Strasznie nie lubię chodzić. Cześć. Pierwsze zajęcia uczelniane dzisiaj już za mną, jest po dziesiątej, od ósmej je prowadziłem i pierwsze zmiany <laughs> w prezentacji wypadają pozytywnie i dzisiaj w związku z tym pracuję dalej nad tą prezentacją na zajęcia, na uczelnię, dlatego że no, wczoraj o tym mówiłem, potrzebuję, żeby te, ta prezentacja zmniejszyła mi liczbę godzin konsultacji. Jestem e, takim świeżym, powiedzmy, wykładowcą. Nie lubię tego słowa, ale e, nie czuję się jako wykładowca. No, staram się raczej prowadzić, powiedzmy, warsztaty, ćwiczenia, rozmowy. E, no ale jestem świeży w tym na uczelni i w związku z tym e, dość otwarty na te konsultacje. Okazuje się, że e, <laughs> możliwe, że zbyt otwarty, w tym sensie, że pozwalam tym ludziom na to, żeby uderzali do mnie prawie bez ograniczeń, kontaktowali się ze mną prawie bez ograniczeń, daję im dużo swojego czasu, no ale ten mój czas kosztuje mnie przede wszystkim, w związku z tym muszę to jakoś zmienić. No i wpadłem na pomysł, że właśnie doprecyzuję, ulepszę tę całą prezentację, żeby tam było więcej, o wiele więcej informacji, które są potrzebne im do tego, żeby realizować zadania. Więc na tym dzisiaj też będę pracował, dlatego że o szesnastej mam ostatnie spotkanie z jedną grupą dzisiaj, trzygodzinne spotkanie, studia zaoczne i e, no też chcę, żeby oni nie mieli potrzeby kontaktowania się ze mną, żeby to było dla nich wszystko jasne, co jest do zrobienia. W szczególności, że dzisiaj e, całkiem dużo zadań prawdopodobnie im zadam. Zobaczymy. Jeszcze muszę to przemyśleć właśnie, jak to wszystko ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi, żeby te dzisiejsze zajęcia miały ręce i nogi. No bo ogólnie to oczywiście całą prezentację, cały ten zakres materiału, który już do tej pory przygotowałem, zostaje, ale będę chciał to po prostu doprecyzować, um, tak żeby tam wszystko wynikało jakby z prezentacji, żeby było dużo więcej informacji. E, przyjechało dwa, dwa dni temu, przyjechał do mnie ten audio interfejs, dokładnie rzecz biorąc do paczkomatu obok. Jeszcze go nie odebrałem, dzisiaj do trzynastej mam czas, więc teraz się po niego wybieram. Paczka już odebrana. No i <laughs> idę sobie w maseczce, żeby uniknąć ataków ze strony ludności. Strasznie tego nie lubię, tych maseczek, i bardzo rzadko je zakładam, ale no czasem tak, żeby mieć święty spokój, pewnie jak też duża część społeczeństwa. Bardzo nie lubię nosić tych maseczek, no ale czasem trzeba. Natomiast e, kiedy zacząłem nagrywać teraz na dworzu, e, to wyskoczył człowiek za jakichś drzwi i się zestresowałem. I to mi pokazuje, że nadal się stresuję, kiedy ktoś patrzy na to w momencie, kiedy nagrywam. I e, no to jest ciekawe, dlatego że stresuję się nawet wtedy, kiedy Agnieszka patrzy, patrzysz, jak nagrywam. I to jest zabawne, bo przecież widzisz, jak nagrywam, a później widzisz to samo na YouTubie, w tym odcinku, który publikuję. Więc muszę to sobie przemyśleć, przepracować i pozbyć się jakichś takich kompleksów.
E, przynajmniej można powiedzieć w takiej odwrotnej psychosomatyce, czyli działaniem będę pokazywał, że potrafię sam sobie, po to, żeby psychika też zaakceptowała. Wielokrotnie ten mechanizm stosowałem w swoim życiu, wiem, że on działa na mnie, w szczególności działa, więc i tutaj go zastosuję, bo między innymi tak się pozbyłem tego stresu, strachu przed publikowaniem w internecie vloga. Ja już się w tej chwili w ogóle nie stresuję, kiedy wrzucam odcinki tego vloga do internetu, kiedy wiem, że będę publikował, więc efekt jest super. Co prawda, no zajęło mi to tam ze cztery miesiące, coś takiego, żeby w ogóle się tego pozbyć, ale e, udało się i, i o to chodziło. E, to był jeden z celów tego codziennego publikowania tego vloga. E, on jest zrealizowany, jeszcze nie minęło pół roku, bo dopiero sto pięćdziesiąty szósty odcinek wrzuciłem dzisiaj e, do internetu. E, połowa to jest te sto osiemdziesiąt trzy, więc jeszcze <laughs> miesiąc e, do połowy roku. A przede mną tak naprawdę jeszcze siedem miesięcy, żeby zrealizować ten cel i mam zamiar go zrealizować. Mam nadzieję, że ten vlog będzie ewoluował w kierunku bardziej takiego merytorycznego niż, um, powiedzmy takiego, który pokazuje tylko mój dzień. E, Myślę, że to się niedługo stanie, kiedy pozbędę się różnych dupereli i pracuję nad tym, żeby się ich pozbyć, stworzę produkt i wtedy będę działał i wtedy będę więcej tego pokazywał. Um, No ale właśnie, żeby pokazywać różne rzeczy, które interesują odbiorców czegokolwiek, to taki twórca internetowy, bo tak się nazywa kogoś takiego jak ja, i może to brzmi szumnie, może dumnie, może śmiesznie, ale tak się właśnie tych ludzi nazywa, w związku z tym zaliczam się do twórców internetowych. Ten twórca internetowy powinien pytać o to, czego ludzie chcą oglądać. Ja mam niedużą publiczność, dlatego że regularnie przez jakiś czas ostatnio oglądało mnie osiem osób. Później to drastycznie spadło i, i teraz znowu wzrosło. Jakieś dziewięć dziesięć osób znowu ogląda ostatnie odcinki. Teraz e, tak, no nie jest to duża publiczność, ale zapytałem. Jakieś dwa trzy tygodnie temu zapytałem ciebie, was o to, co ci się podoba w dotychczasowych odcinkach, co cię bawi, co cię śmieszy, co cię denerwuje, czego nie lubisz, co lubisz, dlaczego to w ogóle oglądasz, po co, co ci to daje. Po to, żeby więcej robić takich rzeczy, które bawią, śmieszą, cieszą, cokolwiek, które są w jakiś sposób wartościowe. No ale odpowiadały, odpowiedziały tylko dwie osoby i bardzo Wam dziękuję tym, którzy odpowiedzieliście i tym, którzy nie odpowiedzieliście, bo mm, po pierwsze e, dziękuję Ci, Janku, za to, że mi dałeś taki dość szeroki, mm, a może nawet jeśli nie szeroki, to bardzo taki wyjaśniający feedback, co masz na myśli. Nie były to skróty myślowe, doceniam, dziękuję. Po drugie, Pawle, też bardzo dziękuję. Ty jesteś najbardziej aktywnym um, komentatorem tego kanału. E, no niestety tylko jedynym, <laughs> więc też i dlatego najbardziej aktywnym, ale bardzo Ci dziękuję, bo to jest, mm, to jest po prostu raz, że cieszące mnie, cieszy mnie to, kiedy widzę, że ktoś coś napisze na YouTubie, na moim kanale, a z drugiej strony jest to też motywujące do tego, żeby jednak dalej robić, dlatego że nie ukrywam, męczy mnie robienie tego vloga, to znaczy na tą chwilę mam tak dużo różnych zajęć, tak dużo różnych spraw na głowie i sporo stresów, że robienie tego vloga nie jest dla mnie czymś, co przychodzi mi lekko po prostu. W sensie samego nagrywania, bo tak jak powiedziałem, publikowanie to żaden kłopot. Ale nagrywanie, montowanie, im więcej mam ujęć, tym więcej muszę ciąć, wybierać, kleić i to wszystko zajmuje czas. Później tworzenie, w sensie generowanie tego filmu z tego, co nagram, to też zajmuje czas. Później wgranie na YouTube'a to też zajmuje czas. I teoretycznie można powiedzieć, no tak, ale przecież możesz nacisnąć generowanie, pójść coś robić. No tak, tylko że ja chciałbym robić dalej na komputerze, a wtedy komputer spowalnia tak bardzo, że trudno jest na nim coś zrobić. Więc takie a, no, kółko się robi, zamknięte koło, jak to mówią. Um, kręcę się w kółko w tym wszystkim i zabiera mi to czasu dużo, to nagrywanie i montowanie i to jest właśnie kłopot. Także jeżeli coś wrzucacie, jakiekolwiek komentarze, to super, dziękuję Wam bardzo, bo to naprawdę mnie motywuje. A z drugiej strony jest coś takiego, że początkowym internetowym twórcom mówi się taką rzecz, że um, jakby dla nikogo nie jesteś ważny. Musisz to zaakceptować, że nikt się tobą nie interesuje i każdy interesuje się tylko sobą. Przychodzi mi do głowy taki tekst, który bardzo lubię, którego czasem używam, kiedy słyszę, jak to ktoś się mną nie interesuje, jak ktoś się nad sobą użala. Jest takie powiedzenie: wszyscy myślą o sobie, tylko ja myślę o mnie. I to <laughs> fantastycznie oddaje absurd tego stwierdzenia, że nikt o mnie nie myśli. Nie? No, każdy myśli o sobie po prostu. I to, że tak dużo osób z tych, które mnie oglądają, w sumie nie jest ich dużo oczywiście, ale siedemdziesiąt pięć procent w zasadzie osób, które subskrybują kanał i mnie oglądają, nie odpowiedziało nic na moje pytanie. W związku z tym to też mi pokazuje, kurde, no to powiedzenie absolutnie się sprawdza również w gro-, w gronie tych najbliższych znajomych. A ja boję się, mam jakiegoś stracha przed publikowaniem stories na Facebooku i Instagramie i Myślę sobie, cholera, de facto publikowanie na stories Instagramie, teraz sobie myślę, może być de facto dla mnie lepsze niż publikowanie na vlogu, którego nie promuję, dlatego że tam mam o wiele więcej znajomych na Facebooku, Instagramie, um, którzy się interesują takimi rzeczami, jak teraz robię, którzy interesują się biznesem online, marketingiem internetowym, samym publikowaniem, samym procesem tworzenia różnych treści, więc de facto tam mogę mieć dużo więcej reakcji i więcej pozytywnych reakcji na to, co robię, więc po cholerę ja się w ogóle obawiam, nie? A obawiam się czegoś. Muszę sobie to przemyśleć, muszę przepracować, um, tak samo jak z tym chodzeniem na zewnątrz, muszę po prostu zacząć to robić na zasadzie tej psychosomatyki odwrotnej. U mnie to działa, więc i e, w tym przypadku na pewno zadziała. I zbliża się lato, e, za chwilkę wiosna, a za trzy miesiące lato, w związku z tym będę to robił dużo więcej. No ale zmieniając temat, e, przyszedł ten interfejs audio, na razie jest jeszcze cały czas zapakowany, bardzo ładnie zapakowany, z firmy Fan Muzyczny, salon muzyczny Fan. I kurczę, jest tak zapakowany dobrze, a ja myślę sobie tak, jest duże prawdopodobieństwo tego, że będę go zwracał. Tak duże, że pomyślałem, cholera, może by go nie rozpakowywać, bo jak będę musiał go ponownie zapakowywać, to już mi się nie chce. Interfejs audio na razie zostaje nierozpakowany. Na razie się nim nie zajmuję, bo są po prostu ważniejsze, pilniejsze sprawy. Teraz siadam dalej do tej prezentacji. Prezentacja doszlifowana, dużo informacji dodanych, takich, które mają ułatwić zrozumienie i ułatwić skorzystanie z tej prezentacji przy realizowaniu później zadań. I dużo materiału jest do zrobienia dzisiaj. Za chwilkę startujemy, jest już prawie szesnasta. Um, nie będziemy nawet omawiali wyników tych zadań. Co najwyżej będę pytał, czy mają jakieś pytania i odpowiadam na te pytania, dlatego że po prostu nie ma czasu na to. Mają ostatnie trzy godziny dzisiaj, to ostatnie spotkanie z tego przedmiotu, więc będą musieli ewentualne wątpliwości jeszcze rozwiewać na późniejszych konsultacjach. Wczoraj nawet jeszcze jeden zespół z tej grupy, która za chwilę startuje ze mną zajęcia, konsultował rozwiązanie zadania sprzed tygodnia. Najwyraźniej bardzo późno się do tego zabrali, no i słabo to im wyszło, w sensie nie wyszło im to na dobre, dlatego że okazało się, że mają całkiem sporo do poprawy. Mm, więc zobaczymy, jak tym razem się zachowują wszystkie zespoły. Powiem im oczywiście o tym, że warto, żeby wcześniej zaczęli i wcześniej się mną skomunikowali, żeby mieli po prostu więcej czasu na um, to skomunikowanie się ze mną i ewentualne poprawki. Widzę już, że pierwsze osoby wchodzą, więc za chwilkę kończę. No i skończyłem w związku z tym w zasadzie pracę nad tą prezentacją, w szczególności dla tej grupy zaocznej. I bardzo się cieszę, bo chcę robić inne rzeczy, a ciągle ta, te zajęcia mi jednak zbyt dużo czasu zajmują. No ale przynajmniej będę miał wolną głowę i te trzy godziny <laughs> dodatkowo w piątek więcej na pracę zwykłą. Już po zajęciach tych ostatnich dla studentów zaocznych zostali mi już, zostało mi tylko pięć grup dziennych, no tylko. <laughs> To dużo nadal, ale mm, cieszę się. No, ci zaoczni mieli fatalną formułę do tych zajęć, e, więc cieszę się, że już koniec. Udało mi się zrobić to, co sobie zaplanowałem na dzisiaj z tymi zaocznymi, więc w porządku. No a po wszystkim na szybko rozpakowałem e, ten audio interfejs. On wygląda w ten sposób. Ma wejścia tutaj takie łączone. Tutaj można włożyć dużego jacka albo X L R, takie złącze. No, ma cztery wejścia, jak widać, bo to zamiennie stosowane oczywiście. Cztery pokrętła jakby wzmocnienia, wyjście na słuchawki, mix, playback można tutaj dołączać. No i tak wygląda tył. Generalnie wygląda na to, że jest wszystko w porządku. Już go tam obejrzałem dokładnie. No i tam delikatnie bardzo otwierałem, żeby nic nie uszkodzić, nic nie, tej folii powiedzmy nie uszkodzić, ale jest to tak paskudnie zapakowane, że <laughs> zaplanowali, żeby tej folii nie dało się wykorzystać ponownie, to znaczy tej folii, która ten konkretnie element pakowała, w której był ten element. Zobaczymy, czy będę to zwracał, czy nie. Na tą chwilę mam przekonanie, że chyba będę zwracał, no bo nie wiem, czy z tym Clubhouse'em będę działał, czy nie, to do tego mi było potrzebne. Zobaczymy. Mam dwa tygodnie na to, żeby się nad tym zastanowić. Będę testował i będę dawał znać <laughs> oczywiście, jak działa. Chciałbym to sobie zostawić, się pobawić. Oczywiście, gdybym miał więcej czasu. Na razie go nie mam. Um, ale gdybym miał więcej czasu, to bym się chętnie bawił takimi rzeczami, bo to bardzo ciekawe jest po prostu. Teraz już lecę do domu, zajęcia skończone, jest po dziewiętnastej. Aga sama z Jagodą tam jest. Nie jestem pewien, ale możliwe, że jutro prowadzi zajęcia. Nie jestem pewien, czy to jest co tydzień, czy co dwa tygodnie. Aga też prowadzi zajęcia też z marketingu na innej uczelni. Ona akurat z event marketingu. Więc lecę już do domu. Do jutra.